Rozdział XVI. Sprawa zupełnie pewna, oznajmił w końcu Pticyn, składając list i podając go księciu. Otrzymuje pan bez żadnych kłopotów podług niezaprzeczonego testamentu pańskiej ciotki olbrzymi kapitał. Niemożliwe, zawołał generał. Wszyscy osłupieli. Pticyn wytłumaczył, zwracając się głównie do Jana Teodorowicza, że przed 5 miesiącami umarła księciu ciotka, której on nigdy osobiście nie znał, rodzona i starsza siostra matki księcia, córka moskiewskiego kupca trzeciej gildii Papuszyna, który umarł w nędzy i jako bankrut. Starszy wszakże rodzony brat tego Papuszyna, już niedawno pochowany, był znanym, bogatym kupcem. Przed rokiem umarli prawie że w jednym i tym samym miesiącu dwaj jego jedyni synowie. To nim tak wstrząsnęło, że wkrótce potem staruszek sam zachorował i umarł. Był wdowcem, nie miał zupełnie spadkobierców, oprócz ciotki księcia, rodzonej siostrzenicy Papuszyna, zupełnie biednej kobiety i mieszkającej w cudzym domu. W chwili otrzymania spadku owa ciotka już prawie umierała na wodną puchlinę, ale natychmiast zaczęła poszukiwać księcia, powierzywszy tę sprawę Sałaskinowi i zdążyła zrobić testament. Jak się zdaje, ani księciu, ani doktorowi, u którego mieszkał w Szwajcarii, nie chciało się czekać na urzędowe zawiadomienie lub też zasięgnąć wiadomości co do tej sprawy i książę z listem Sałaskina w kieszeni zdecydował się wyjechać sam. Mogę panu tylko to jedno powiedzieć, dodał Pticyn, zwracając się do księcia, że wszystko to jest najzupełniej niezaprzeczone i prawie i wszystko to, co panu pisze Sałaskin o niezaprzeczalności i o legalności pańskiej sprawy, może pan uważać za czysty kapitał. Winszuję panu. Dostanie pan z pół miliona, a może i więcej. Papuszyn był bardzo bogatym kupcem. Niech żyje ostatni z rodu Myszkinów, ryknął Fierdyszczenko. Hurra! Wybełkotał pijanym głosem Lebiedziew. A ja mu dopiero co pożyczyłem 25 rubli, biedocie. Ha, ha, ha. Czysta fantasmagoria, powiedział generał, prawie osłupiały ze zdziwienia. No, winszuję, winszuję. I wstając, poszedł do księcia, by go uścisnąć. Za jego przykładem wstali i inni i też cisnęli się do księcia. Nawet ci, którzy się ukryli za kotarą, zaczęli się wsuwać do salonu. Rozległ się gwar, dały się słyszeć okrzyki, a nawet żądania szampana. Zaczęto się tłoczyć, kręcić. O mało na chwilę nie zapomnieli o Nastazji Filipownej i o tym, że ona jest przecież panią domu. Powoli jednak przypomnieli sobie wszyscy prawie jednocześnie, że dopiero co książę jej się oświadczył.
Sprawa przedstawia się teraz po trzykroć bardziej bezsensowną i niezwykłą niż przedtem. Mocno zdziwiony Tocki wzruszał ramionami. On jeden tylko siedział, reszta towarzystwa tłoczyła się w nieładzie dokoła stołu. Później twierdzili wszyscy, że w tej właśnie chwili Nastazja Filipowna zwariowała. Siedziała tak jak i przedtem i przez pewien czas przyglądała się wszystkim dziwnym, jakimś zdziwionym wzrokiem, jak gdyby nic nie rozumiała i siliła się pojąć. Potem odwróciła się nagle w stronę księcia i przypatrywała mu się uważnie ze zmarszczonymi brwiami. Trwało to tylko chwilkę. Może jej się nagle wydało, że wszystko to żart, drwiny. Wyraz twarzy księcia przekonał ją, że tak nie jest. Zamyśliła się. Potem uśmiechnęła, jak gdyby sama nie wiedząc dlaczego. A więc rzeczywiście księżna, szepnęła sama do siebie, jakby szyderczo i spojrzawszy przypadkiem na Darię Aleksiejewnę, roześmiała się. Dziwne rozwiązanie, takiego się nie spodziewałam. No cóż, wy panowie stoicie, bądźcie łaskawi, usiądźcie, powinszujcie mnie i księciu. Ktoś, zdaje mi się, dopominał się o szampana. Fierdyszczenko, niech pan zejdzie, każe przynieść. Kaciu, Pasza, spostrzegła nagle we drzwiach swoje służące. Chodźcie, ja za mąż wychodzę, słyszałyście? Za księcia. Ma 1,5 miliona, książę Myszkin i mnie bierze. I dobrze, już czas. Nie można takiej sposobności pominąć, zawołała Daria Aleksiejewna, głęboko wstrząśnięta tym, co zaszło. Niechże książę przy mnie usiądzie, mówiła dalej Nastazja Filipowna. O, tak, a już i niosą wino, niechże mi panowie powinszują. Hurra! Krzyknęło mnóstwo głosów. Wielu z obecnych zaczęło się tłoczyć dokoła stolika z winem, a przede wszystkim prawie wszyscy Rogożyńczycy. Jednakże chociaż krzyczeli i gotowi byli dalej krzyczeć, wielu z nich poczuło, niezależnie od dziwnych okoliczności i zdumiewającego położenia, że dekoracja stanowczo się zmienia. Inni byli zmieszani i czekali nieufnie. Jeszcze inni szeptali między sobą, że przecież sprawa jest zupełnie zwykła, że książęta nieraz się tak żenią i nawet cyganki z taboru poślubiają. Jeden tylko Rogożyn stał i patrzył, skrzywiwszy usta w stężałym, powątpiewającym uśmiechu. Książę mój drogi, niechże się pan opamięta, szepnął z przestrachem generał, podchodząc z boku i chwytając księcia za rękaw. Nastazja Filipowna zauważyła to i roześmiała się. Nie, generale, ja teraz sama jestem księżną. Słyszał pan? Książę nie pozwoli mi ubliżyć. Atanazy Iwanowiczu, niechże mi pan powinszuje. Ja teraz wszędzie obok żony pańskiej siadać będę. Jak się panu zdaje? Wszak to wygodnie takiego mieć męża. 1,5 miliona, przy tym książę, a w dodatku podobno idiota. Czegóż więcej żądać?
Dopiero teraz zacznie się prawdziwe życie. Spóźnił się pan, panie Rogożyn. Zabieraj swoją paczkę. Poślubiam księcia i jestem sama bogatsza od ciebie. Rogożyn wszakże zrozumiał, jak rzeczy stoją. Niewypowiedziane cierpienie odbiło się na jego twarzy. Klasnął w ręce i jęk wyrwał się z jego piersi. Wyrzeknij się, zawołał do księcia. Roześmieli się wszyscy. Dla ciebie ma się wyrzec? Podchwyciła triumfująco Daria Aleksiejewna. Ty! Rzucił pieniądze na stół jak cham. Książę bierze ją za żonę, a ty przyszedłeś się tu awanturować. I ja biorę, zaraz biorę natychmiast, wszystko oddam. Widzisz go, karczemny pijanico, powinno się ciebie przepędzić, powtórzyła z oburzeniem Daria Aleksiejewna. Rozległ się śmiech jeszcze głośniejszy. Słyszysz, książę? Zwróciła się do niego Nastazja Filipowna. Jak cham kupuje twoją narzeczoną. On pijany, powiedział książę. On panią bardzo kocha. A nie będziesz się później wstydził, że twoja narzeczona o mało nie wyjechała z Rogożynem? Była pani nieprzytomna i teraz ma pani gorączkę, jak w malignie. I nie będziesz się wstydził, gdy ci później powiedzą, że twoja żona była utrzymanką Tockiego? Nie, nie będę się wstydził. Pani niedobrowolnie była u Tockiego. I nigdy mi tego nie wymówisz? Nie wymówię. Uważaj, nie ręcz za całe życie. Anastazjo Filipowno, powiedział książę cicho, jakby ze współczuciem. Mówiłem pani już przedtem, że zgodę pani będę uważał za zaszczyt, że to pani mnie robi zaszczyt, a nie ja pani. Pani się na to uśmiechnęła i słyszałem, że dokoła nas też się śmieli. Być może, że ja się śmiesznie wyraziłem i że sam byłem śmieszny, ale zdawało mi się, że ja rozumiem, na czym polega zaszczyt i przekonany jestem, że powiedziałem prawdę. Pani przed chwilą chciała się zgubić bezpowrotnie, gdyż później nigdy by sobie pani tego nie wybaczyła, a pani tu zupełnie niewinna. To nie może być, żeby pani życie było jej zupełnie stracone. Więc cóż z tego, że przyszedł do pani Rogożyn i że Gabriel Ardalionowicz chciał panią oszukać? Po co pani ciągle o tym wspomina? Powtarzam pani, że nie każdy zdobyłby się na to, co pani zrobiła, a to, że pani chciała jechać z Rogożynem, to tylko tak, w chorobliwym paroksyzmie decydowała się pani na to. Pani teraz chora i lepiej, żeby się pani położyła. Pani poszłaby jutro za praczkę, a nie zostałaby pani z Rogożynem. Pani jest dumna, Nastazjo Filipowno, ale może pani już jest do tego stopnia nieszczęśliwa, że się pani naprawdę uważa za winną.
Pani Nastazjo Filipowno, bardzo trzeba pilnować. Ja będę pani pilnował. Kiedy zobaczyłem pani fotografię, zdawało mi się, że znajomą twarz mam przed sobą. Miałem już wtedy wrażenie, że mnie pani ku sobie wzywa. Ja całe życie szanować panią będę. Zakończył nagle książę, jak gdyby się nagle opamiętał, zaczerwieniwszy się, zrozumiał, wobec jakich ludzi on to mówi. Pticyn, jakby zawstydzony, schylił głowę i patrzył uparcie w ziemię. Tocki pomyślał, idiota, a jednak wie, że pochlebstwem najłatwiej ją weźmie. Książę zauważył również palące spojrzenie Gani, którym jak gdyby go chciał spiorunować. Oto dobry człowiek, powiedziała wzruszona Daria Aleksiejewna. Człowiek wykształcony, ale stracony, szepnął półgłosem generał. Tocki wziął kapelusz i zabrał się do wyjścia. Chciał się w jakiś sposób ukryć. Zamienili spojrzenie z generałem. Lepiej było wyjść razem. Dziękuję ci, książę. Ze mną nikt jeszcze dotychczas tak nie mówił, powiedziała Anastazja Filipowna. Mnie chcieli kupować, ale o moją rękę nikt jeszcze z porządnych ludzi nie prosił. Słyszał pan, Anatazy Iwanowiczu? Jakże się pan zapatruje na to, co mówił książę? Przecież to nawet nieprzyzwoicie. Rogożyn, poczekaj chwilę, nie odchodź. Zresztą ja wiem, że ty nie odejdziesz. Może ja jeszcze z tobą pójdę. A dokąd ty mnie chcesz zawieść? Do Jekaterynhofu, oznajmił z kąta pokoju Lebiedziew, a Rogożyn zatrząsł się cały i patrzył, jakby oczom własnym nie wierząc. Doreszty osłupiał, jak gdyby od silnego uderzenia w głowę. A to co, a to co? To chyba jakiś atak, oszalałaś, czy co? Krzyknęła wystraszona Daria Aleksiejewna. Coś ty rzeczywiście myślała? Ze śmiechem zerwała się z kanapy Nastazja Filipowna. Takiego dzieciaka mam zgubić? A to byłoby na rękę Atanazemu Iwanowiczowi, on lubi dzieci. Rogożyn, jedziemy. Przygotuj swoją paczkę. Bardzo pięknie, że chcesz się żenić, ale tymczasem dawaj pieniądze. Zresztą być może, że ja jeszcze za ciebie nie wyjdę. Myślałeś, że ponieważ sam się chcesz żenić, paczka zostanie u ciebie. Figa. A ja jestem bezwstydna. Byłam kochanką Tockiego. Książę, dla ciebie odpowiednia Agłaja Jepanczyn, a nie Nastazja Filipowna, bo cię jeszcze Fierdyszczenko palcami wytykać będzie. Ty się nie boisz, ale ja się będę bała tego, że cię zgubiłam i że mi to później wymówisz. A co do tego, że jak twierdzisz, ja tobie zaszczyt zrobię, to już Tocki wie, co o tym myśleć.
A Agłaję Jepanczynównę prześlepiłeś, Ganieczku, czyś chociaż o tym wiedział? Gdybyś się z nią nie był targował, byłaby na pewno za ciebie wyszła. Tak i wy wszyscy, czy macie do czynienia z uczciwymi, czy z nieuczciwymi kobietami, wszystko wam jedno. Na pewno zabrniecie. O, jak to generał patrzy, usta otworzył. Sodoma, Sodoma, powtarzał generał, wzruszając ramionami. On również wstał z kanapy. Wszyscy wstali z miejsc. Nastazja Filipowna była jak nieprzytomna. Czy to możliwe? Jęknął książę, załamując ręce. A tyś myślał, że niemożliwe. A może ja jestem bezgranicznie dumna, chociaż bezwstydna. Nazwałeś mnie doskonałością. Ładna doskonałość, która dla próżnej chwały, że milion i tytuł książęcy podeptała, idzie do jaskini. A jaką byłabym dla ciebie żoną? Atanazy Iwanowiczu, przecież ja naprawdę milion za okno wyrzuciłam. A pan myślał, że będę uważała za szczęście wyjść za Ganieczkę, zwłaszcza z dodatkiem pańskich 75 tysięcy. Zabierz je sobie, te twoje 75 tysięcy, Atanazy Iwanowiczu. I do stu nie doszedłeś, Rogożyn cię przewyższył, a Ganieczkę pocieszę sama, już wiem w jaki sposób. Teraz chcę iść pohulać, przecież ja jestem ulicznicą. 10 lat przesiedziałam w więzieniu, teraz sobie użyję. No cóż, Rogożyn, gotów jesteś? Jedziemy. Jedziemy, ryknął Rogożyn, prawie nieprzytomny z radości. Dalejże wy wszyscy, wina! A! Przygotuj wina, będę piła, a muzyka będzie, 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 nie zbliżaj się, zawołał Rogożyn z wściekłością, widząc, że Daria Aleksiejewna podchodzi do Nastazji Filipowny. Moja, cała moja, królowa, koniec tego dobrego. Z radości ciężko oddychał. Chodził koło Nastazji Filipowny i krzyczał wszystkim: nie podchodź. Cała banda zgromadziła się już w salonie. Jedni pili, drudzy krzyczeli i śmiali się. Wszyscy byli podnieceni i aż zanadto swobodni. Fierdyszczenko starał się do nich dostroić. Generał i Tocki znów wyglądali, jak gdyby chcieli się ukryć. Gania trzymał również kapelusz w ręku, ale milczał. Nie mógł się oderwać od sceny odgrywającej się przed nim. Nie zbliżaj się, krzyczał Rogożyn. A cóż tak wrzeszczysz? Śmiała się z niego Nastazja Filipowna. Ja tu jeszcze jestem panią. Jak mi się spodoba, to cię za 10. granicę wypędzę. Nie wzięłam jeszcze twoich pieniędzy, oto są. Dawaj je, dawaj całą paczkę. Więc w tej paczce jest całe 100 tysięcy. Fe, cóż to za obrzydliwość. O cóż ci chodzi, Dario Aleksiejewno, czyż ja go miałam gubić? Wskazała na księcia. Gdzież jemu myśleć o małżeństwie? On powinien mieć niańkę. O, generał będzie jego niańką. Widzicie, jak się przy nim uwija.
Patrz, książę, twoja narzeczona wzięła pieniądze, bo jest nierządnicą, a ty ją za żonę brać chciałeś. I czego ty płaczesz? Przykro ci, co? Podług mnie śmiać się powinieneś, mówiła dalej Nastazja Filipowna, chociaż i po jej twarzy płynęły dwie ciężkie łzy. Ufaj czasowi, wszystko przeminie. Lepiej się teraz rozmyśleć niż później. Czegóż wy ciągle płaczecie? Oj, Kacja płacze. A ty czego, Kacju, duszko? Ja wam obu z paszą dużo zostawiam. Już wydałam rozporządzenia, a teraz bywajcie zdrowe. Kazałam, abyś ty, uczciwa dziewczynka, mnie, nierządnicy, usługiwała. Książę, tak będzie lepiej, naprawdę lepiej. Potem mógłbyś mną pogardzać i nie bylibyśmy szczęśliwi. Nie przysięgaj, nie wierzę. I jakież byłoby to głupie. Nie, lepiej, żebyśmy się rozstali przyjaciółmi. Przecież i ze mnie marzycielka, nic by z tego nie wyszło. A czyż ja o tobie nie marzyłam? Masz słuszność, dawno już marzyłam, jeszcze na wsi u niego. 5 lat tam przemieszkałam, samiuteńka jedna. Myślę, myślę, nieraz marzę, marzę. I zawsze myślałam o takim jak ty, o dobrym, uczciwym, pięknym i takim głupiutkim. Myślałam, że nagle się zjawi i powie: pani niewinna Nastazjo Filipowno, i ja panią ubóstwiam. Czasem tak się rozmarzyłam, że dochodziłam wprost do pomieszania zmysłów. A wtem przyjeżdża ten tam, bawi przez 2 miesiące w roku, zhańbi, skrzywdzi, roznamiętni, nauczy rozpusty i wyjedzie. Niezliczone razy chciałam się rzucić do stawu, ale byłam podła, zabrakło mi odwagi. No, a teraz? Rogożyn, gotów jesteś? Gotów! Nie zbliżaj się! Gotowi! Rozległo się kilka głosów. Czekają konie z dzwonkami. Nastazja Filipowna wzięła w rękę paczkę. Gańka, przyszła mi pewna myśl do głowy. Chcę cię wynagrodzić, bo dlaczego ty masz wszystko tracić? Rogożynie, czy on się zaczołga na Wasiliewską za 3 ruble? Zaczołga się. Więc posłuchaj, Ganiu. Chcę po raz ostatni spojrzeć na twoją duszę. Męczyłeś mnie przez 3 miesiące, teraz na mnie kolej. Widzisz tę paczkę? Jest w niej 100 000. Za chwilę rzucę ją na kominek, w ogień. Tu przy wszystkich. Wszyscy są świadkami. Jak tylko ogień całą ogarnie, podejdź do kominka i bez rękawiczek, gołymi rękami wyciągnij paczkę z ognia. Wyciągniesz twoje, całe 100 000 twoje. Odrobinkę poparzysz sobie paluszki. Ale przecież to 100 000, pomyśl tylko. Czyż tu trudno wyciągnąć? A ja duszę twoją się nacieszę, jeśli ty po moje pieniądze w ogień pójdziesz. Wszyscy są świadkami, że paczka będzie twoja.
A jeśli nie pójdziesz po nią, wszystko się spali. Nikogo nie puszczę. Precz, wszyscy precz, moje pieniądze. Wzięłam je od Rogożyna za noc dzisiejszą. Rogożyn, czy moje te pieniądze? Twoje, pociecho, twoje, królowo. Więc wszyscy precz. Robię, co mi się podoba. Fierdyszczenko, niech pan poprawi ogień. Nastazjo Filipowno, ręce odmawiają posłuszeństwa, odpowiedział oszołomiony Fierdyszczenko. Krzyknęła Nastazja Filipowna. Schwyciła szczypce, poruszyła dwa tlejące polana i jak tylko wybuchnął płomień, wrzuciła weń paczkę. Głośny krzyk rozległ się dokoła. Wielu przeżegnało się nawet. Oszalała, oszalała, wołano dokoła. Czy nie powinniśmy byli jej związać? Szepnął generał do Pticyna. Przecież ona zwariowała, zwariowała, zwariowała. Nie, to może niezupełne wariactwo, szepnął blady jak płótno i trzęsący się Pticyn, nie mogąc oczu oderwać od tlącej się paczki. Wariatka? Przecież to wariatka, nalegał generał na Tockiego. Mówiłem panu, że to kobieta z kolorytem, mruknął też trochę blady Atanazy Iwanowicz. Ale przecież to 100 000. Boże, Boże, słychać było dokoła. Wszyscy skupili się dokoła kominka. Wszyscy chcieli patrzeć, wszyscy krzyczeli. Niektórzy weszli nawet na krzesła, żeby patrzeć ponad głowami. Piękna Niemka uciekła. Pani, królewno wszechpotężna, jęczał Lebiedziew, czołgając się na kolanach przed Nastazją Filipowną i wyciągając ręce do kominka. 100 000! 100 000! Widziałem na własne oczy, przy mnie pakowali. Pani miłosierdzia, każ mi iść w komin, cały wejdę, całą moją siwą głowę w ogień włożę. Chora, kulawa żona, 13 dzieci, głodny jestem, Nastazjo Filipowno. I wyjęczawszy to wszystko, czołgał się do kominka. Precz! Krzyknęła Nastazja Filipowna, odpychając go. Rozejdźcie się wszyscy! Ganiu, cóż ty tak stoisz? Nie wstyd ci? Dalejże! Twoje szczęście! Ale Gania zbyt już dużo wycierpiał tego dnia i tego wieczoru i do tej ostatniej i niespodziewanej próby nie był zupełnie przygotowany. Tłum rozstąpił się przed nim i Gania stanął oko w oko z Nastazją Filipowną o 3 kroki od niej. Stała przy samym kominku i czekała, nie spuszczając z niego ognistego, przejmującego spojrzenia. Gania we fraku, z kapeluszem w ręku i rękawiczkach stał przed nią w milczeniu, nie odpowiadając ani słowa, ze skrzywionymi rękami, wpatrzony w ogień. Wariacki uśmiech widniał na jego twarzy, bladej jak płótno. Prawda, nie mógł oderwać oczu od tlącej się paczki, ale zdawało się, że teraz coś nowego wdarło się do jego duszy.
Jak gdyby sobie przysiągł wytrzymać próbę. Nie ruszał się z miejsca. Po kilku chwilach stało się dla wszystkich jasne, że on nie pójdzie po paczkę. Nie chce iść po nią. Spalą się i będzie ci wstyd, krzyczała Nastazja Filipowna. A potem przecież się powiesisz, ja nie żartuję. Ogień żarzący się między dwoma tlejącymi polanami przygasł z początku, gdy upadła na niego paczka i przydusiła go. Mały niebieski płomyk czepiał się jednak od spodu kawałka drewna. W końcu cienki, długi, ognisty języczek objął i paczkę, przylgnął do niej i przeleciał po wierzchniej części papieru. Nagle zapaliła się cała paczka i jasny płomień uniósł się nad nią. Wszyscy westchnęli. Pani droga! Narzekał dalej Lebiedziew, rzucając się znów w stronę kominka, ale Rogożyn odciągnął go znów i odepchnął. I sam Rogożyn zmienił się w jedno nieruchome spojrzenie. Nie mógł się oderwać od Nastazji Filipowny. Upajał się, był w ósmym niebie. A to królowa, powtarzał co chwila, zwracając się do otoczenia. To po naszemu, krzyczał sam, nie wiedząc, co mówi. No, któż z was, złodzieje, na coś takiego się zdobędzie, co? Książę przyglądał się temu wszystkiemu smutny i milczący. Zębami wyciągnę za jeden jedyny tysiąc, zaproponował Fierdyszczenko. Zębami to i ja bym potrafił, odezwał się pan z kułakami spoza pleców sąsiadów w przystępie prawdziwej rozpaczy. Do diabła, pali się, wszystko się spali, zawołał, ujrzawszy płomień. Pali się, pali, krzyczeli wszyscy razem i prawie wszyscy rzucili się w stronę kominka. Ganiu, nie udawaj, po raz ostatni ci mówię. Dalejże, ryknął Fierdyszczenko, rzucając się na Ganię z wściekłością i chwytając go za rękaw. Dalejże, fanfaronie, spali się. Och, przeklęty! Gania odepchnął z całej siły Fierdyszczenkę, odwrócił się i skierował się ku drzwiom, ale nie zdążył przejść paru kroków, zatoczył się i runął na podłogę. Zemdlał! Krzyknęli wszyscy. Pani droga, spalą się! Biadał Lebiedziew. Na próżno się spalą! Wołali dokoła. Kaciu, Pasza, dajcie mu wody, octu! Krzyknęła Nastazja Filipowna. Schwyciła szczypce i wyciągnęła paczkę. Cały papier, będący na zewnątrz, spalił się, ale znać było, że wnętrze paczki zostało nietknięte. Wszystko było owinięte w potrójnie złożoną gazetę i pieniądze były nienaruszone. Wszyscy odetchnęli swobodniej. Chyba z jeden tysiączek się tylko zepsuł, reszta uratowana, powiedział, przymilając się Lebiedziew.
Wszystko jest jego. Cała paczka jest jego. Słyszycie, panowie? Oznajmiła Nastazja Filipowna, kładąc paczkę przy Gani. Jednak nie poszedł, wytrzymał. Widocznie miłość własna silniejsza od chciwości. Nic mu nie będzie, odzyska przytomność. A przecież by zarżnął. O, już przychodzi do siebie. Generale, Janie Piotrowiczu, Dario Aleksiejewno, Kaciu, Pasza, Rogożyn, słyszeliście? Paczka należy do niego, do Gani. Oddaję mu ją na własność, w nagrodę. No, mniejsza o to za co. Powiedzcie mu to. Niech tu przy nim leży. Rogożyn, jazda. Bądź zdrów, książę. Po raz pierwszy widziałam człowieka. Żegnam pana Atanazy Iwanowiczu. Merci. Cała banda rogożyńska rzuciła się ku drzwiom i z hałasem, i z krzykiem, idąc za Rogożynem i za Anastazją Filipowną. W salonie służące podały jej futro. Przybiegła z kuchni kucharka Marta. Nastazja Filipowna ucałowała je wszystkie. Jak to, czy pani droga nas już ze wszystkim opuszcza? A gdzież pani pójdzie? Jeszcze w dniu urodzin, w tak uroczysty dzień? Pytały zapłakane dziewczęta, całując ją po rękach. Na ulicę pójdę, Kaciu, tam moje miejsce. Słyszałaś przecież, a nie, to zgodzę się za praczkę. Dosyć już Atanazego Iwanowicza. Kłaniajcie mu się ode mnie i nie miejcie do mnie żalu. Książę skoczył co tchu przed ganek, przed którym sadowili się już w czterech trójkach z dzwonkami. Generał dogonił go jeszcze na schodach. Na miłość boską, nieże się książę opamięta! Zawołał, chwyciwszy go za rękę. Daj spokój, przecież widzisz, co to za jedna. Mówię do ciebie jak ojciec. Książę spojrzał na niego, ale nie powiedziawszy ani jednego słowa, wyrwał się i pobiegł na dół. Przed gankiem, skąd dopiero co odjechały trójki, widział generał, że książę zawołał pierwszego z brzegu dorożkarza i kazał mu jechać do Jekaterynpola, tam, dokąd się skierowały trójki. Następnie zajechały konie generała i zawiozły go do domu z nowymi nadziejami i projektami i z perłą, której naturalnie nie zapomniał. Dwa razy stanął mu przed oczami ponętny obraz Nastazji Filipowny. Westchnął. Szkoda, wielka szkoda, stracona na zawsze, wariatka. A dla księcia potrzeba teraz kogoś innego, nie Nastazji Filipowny. W tym samym sensie wypowiedzieli parę pocieszających i pożegnalnych słów i dwaj inni goście Nastazji Filipowny, postanawiając pójść pieszo. Wie pan, Atanazy Iwanowiczu, mówią, że u Japończyków podobne się rzeczy dzieją, mówił Jan Piotrowicz Pticyn. Obrażony zwraca się podobno do obrażającego i mówi mu: tyś mnie obraził, za to ja w twoich oczach rozpruję sobie brzuch. I przy tych słowach rzeczywiście rozpruwa sobie brzuch w oczach obrażającego i podobno czuje niezwykłe zadowolenie, jak gdyby się rzeczywiście na nim zemścił. Dziwne bywają na świecie charaktery, Atanazy Iwanowiczu.
Więc pan sądzi, że tu miało miejsce to samo? Odpowiedział z uśmiechem Atanazy Iwanowicz. Jednak to porównanie pańskie dowcipne, a piękne. Ale kochany Janie Piotrowiczu, przecież pan sam widział, że zrobiłem, co tylko mogłem. Więcej ponadto nie mogłem. Zgodzi się pan ze mną? Ale zgodzi się pan również i na to, że ta kobieta miała pierwszorzędne zalety, wspaniałe cechy. Chciałem nawet dopiero co krzyknąć, gdybym sobie mógł na to pozwolić przy całej tej Sodomie, że ona sama jest najlepszym usprawiedliwieniem na wszystkie stawiane mi zarzuty. Kogo nie oczarowałaby ta kobieta aż do utraty rozsądku i wszystkiego. Widział pan, ten cham Rogożyn rzucił jej 100 000. Przypuśćmy, że wszystko to, co się tam teraz stało, romantyczne, nieprzyzwoite, ale za to barwne, za to oryginalne, zgodzi się pan, nieprawdaż? Boże, co by to mogło być z takim charakterem i z taką urodą? Ale pomimo wszelkich starań, nawet pomimo wykształcenia, wszystko przepadło. Nieszlifowany brylant, nieraz to mówiłem. I Atanazy Iwanowicz głęboko westchnął.